Wczytanie aktywnej licencji podczas instalacji programu. W nowych wersjach S Q L programów firmy Varico udostępniono możliwość wczytania aktywnej licencji programu. Umożliwia to instalację najnowszych wersji użytkownikom posiadających aktywną gwarancję na program w wersjach Classic oraz Windows. Opcję tę udostępniono dla programów O B S P, K P I R oraz K S H w wersjach od dwa kropka zero. Prezentowany film ma na celu przedstawienie przebiegu instalacji na przykładzie programu obsługi sprzedaży. Pierwszym krokiem jest pobranie instalatora ze strony internetowej Varico. Wybieramy dział Aktualizacje, a następnie klikamy na odnośnik do programu obsługi sprzedaży. Następnie wybieramy link znajdujący się w kolumnie Pobierz plik. W zależności od przeglądarki internetowej wybieramy taką opcję, aby zapisać plik w lokalizacji łatwej do odnalezienia, na przykład pulpit. Po pobraniu programu obsługi sprzedaży w wersji Windows uruchamiamy instalator, klikając na niego dwukrotnie lewym klawiszem myszy, a następnie wybierając opcję Uruchom. Po chwili ukaże się nam pierwsza karta instalatora. Wybieramy opcję Dalej, akceptujemy warunki licencji, a następnie klikamy klawisz Dalej. Na karcie Wybierz docelową lokalizację wskazujemy miejsce instalacji nowej wersji programu S Q L. Musimy pamiętać, aby był to inny katalog niż miejsce instalacji dotychczasowej. Po określeniu miejsca instalacji wersji S Q L przechodzimy na następną kartę, klikając klawisz Dalej. Następna karta instalacji służy do wskazania licencji programu w wersji Classic lub wersji Windows. Aby wskazać miejsce, skąd instalator ma pobrać naszą licencję, wybieramy opcję Przeglądaj, a następnie wybieramy katalog instalacji naszego dotychczasowego programu. Dla naszych potrzeb jest to katalog znajdujący się na dysku C, w katalogu Varico, w katalogu O B S P Classic. Aby instalator mógł pobrać naszą licencję, klikamy na klawisz Dalej.
Zostanie wyświetlony komunikat o poprawnym pobraniu licencji oraz o numerze naszej licencji. Jeśli wszystko jest poprawne, klikamy na klawisz OK. Na następnej karcie instalatora zostaną wyświetlone ważne informacje dla użytkowników wersji Classic. Po zapoznaniu się z nimi klikamy na klawisz Zapoznałem się z warunkami, a następnie przechodzimy dalej. Na następnej karcie instalatora wybieramy typ instalacji. W naszym przypadku jest to domyślna instalacja lokalna programu. Wybieramy opcję Dalej, a następnie końcowa karta konfiguracji programu. Wybieramy opcję Dalej. Na końcowej karcie instalatora mamy zestawienie opcji, które wybraliśmy podczas kreatora instalacji. Jeżeli akceptujemy wszystkie wybory, zatwierdzamy klawisz Instaluj. Po instalacji programu będziemy mogli go uruchomić i korzystać na podstawie gwarancji z wersji Classic. Dziękuję za uwagę.